Cześć wszystkim, to Ignacy z Japonii. Dzisiaj przyszliśmy z kolegą, nie, z przyjacielem do zamku Kokura. I od teraz będziemy zwiedzać okolice. Jetyuto jest moim przyjacielem i pochodzi z tego miasta. Tego dnia kupił sobie gitarę akustyczną i potem przyszliśmy zobaczyć, czy już sakura kwitnie. Niestety Jetyuto nie chce być w kadrze. Teraz posłuchajmy, jak on śpiewa.
勝ちしその準備は alright。わしらの旅が始まんじゃ。 Listen 必要なのは curiosity。これだけあれば十分じゃろう。うつむくな、前を向くんじゃ。寝ぼけまなこに点眼。まだまだやれるじゃろう。エンジン全開じゃ。行くぜわしらは永久不滅じゃ。転んだって立ち上がんじゃろう。
Dziś jest dwudziestego ósmego marca i już kwitnie sakura. Długo czekaliśmy. I obok zamku świątynia i tam widać galerię. Japończycy, jak kwitnie sakura, e, si- e, siedzą na ziemi i oglądają sakurę. I jedzą coś. I teraz idziemy do tego miejsca.
これちゃんとこういうルールがありますみたいな。
Ta kultura się nazywa Hanami i od dwudziestego drugiego marca do siódmego kwietnia w tym roku. I są reguły. Teraz nie będę czytać tego, ale już było bardzo dużo ludzi. Japończycy kochają sakurę. Mój przyjaciel kupił sobie coś do picia i teraz idziemy dalej. Jak byłem tu z Emilem, też był zamknięty i podobno od trzydziestego chyba marca będzie otwarty. Tutaj jest napis Kokurajo, czyli zamek Kokura. Taki plac i stoją stragany i ludzie jedzą coś do jedzenia. Zobaczymy. Sprzedają różne potrawy. Kupiliśmy jedzenie i usiedliśmy. I tutaj jest tak dużo sakury. Kupiliśmy takoyaki i yakisoba.
Ale ładnie. Już zjedliśmy jedzenie i oglądaliśmy sakurę. Niedługo płatki sakury zaczną spadać, ale na razie dopiero zaczynają kwitnąć. Opuszczamy plac i teraz idziemy do ścieżki z sakurą. Jakiś pomnik. I jak w ogrodzie botanicznym są opisy roślin. Ciekawie. Tam robią hanami. Dopiero się zrobiło ciepło, więc nie ma aż tak dużo ludzi teraz, ale niedługo będzie więcej. To jest była brama zam zamku. I hanami. Wyszliśmy z terenu zamku i teraz przyszliśmy do forsy. Nie mogę wam pokazać wody, bo jest trochę brudna, ale jest generalnie ładnie. I widać sakurę. Mam nadzieję, że się wam się, e, wam się podoba. Dzisiaj pokazałem wam zamek i już ciemno się zrobiło i niestety nie zdążyłem pójść do świątyni, ale niedługo, może za kilka dni pójdę do świątyni i pokażę wam ją. I teraz kończę pierwszy swoją kamerą nagrany vlog. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Do następnego odcinka. Cześć! Schodzimy. Koło zamku jest jeszcze dużo ciekawych miejsc, więc mam nadzieję, że następnym razem będę mógł wam pokazać je.
Ten budynek otworzą razem z otwarciem zamku trzydziestego marca. W tej galerii mój przyjaciel kupił gitarę i teraz szykują jakiś festiwal. Pojechaliśmy do sklepu z elektroniką i ja kupiłem ładowarkę, ale ciemno się zrobiło i ja sam wróciłem do zamku. Mówiłem, że kończę odcinek, odcinek, ale jednak jeszcze raz przyszedłem, bo już jest ciemno i zamek jest podświetlony ładnie. Teraz idę jeszcze raz na plac i teraz już słychać głosy ludzi. Wesoło. Pewnie po pracy piją. Pod sakurą. Naprawdę piękny zamek. Niedługo będę mógł pokazać, jak wygląda w środku. Poczekajmy do trzydziestego marca. Coraz głośniej słychać głosy, śmiech. Wolałbym nie podejść bliżej. Można tutaj siedzieć do dwudziestej drugiej.
勝ちしその準備は alright。わしらの旅が始まんじゃ。 Listen 必要なのは curiosity。これだけあれば十分じゃろう。うつむくな、前を向くんじゃ。寝ぼけまなこに点眼。まだまだやれるじゃろう。エンジン全開じゃ。行くぜわしらは永久不滅じゃ。転んだって立ち上がんじゃろう。止まっちゃダメじゃな、そうじゃろ。歩んできた道が道となるんじゃ。No need 身軽で It's alright。振り返ってちゃダメじゃ。